W imieniu Ośrodka Kultury, Sportu i Turystyki w gminie Puck witam serdecznie wszystkich uczestników już 43. edycji konkursu recytatorskiego poezji i prozy kaszubskiej Rodna Mowa. Odbywamy dzisiaj eliminację gminy Puck z udziałem również miasta Puck. Jest to konkurs, który ma przede wszystkim na celu popularyzowanie, jakby nie było, pięknej literatury kaszubskiej. Jesteśmy jednym z nielicznych regionów, który posiada swoją literaturę, jak również oczywiście jest to okazja, ażeby podkreślać urodę i piękno naszej mowy ojczystej z dziada pradziada. Tutaj na tej ziemi żyli i żyją Kaszubi, którzy mają swój język i żeby ten język był cały czas w życiu utrzymywany, kultywowany, po to między innymi organizowane są takie konkursy, zwłaszcza dla młodszego pokolenia. I dzisiaj przez ten konkurs będziemy właśnie pokazywać piękno i urodę naszej mowy kaszubskiej, jak również będzie to okazja do wyłonienia najlepszych recytatorów języka kaszubskiego na naszym terenie. A jako że dzisiejsza impreza ma charakter konkursowy, wśród nas jest komisja, która będzie oceniała, dlatego teraz kategoria klas 1-3, kategoria klas 4-6, kategoria klas gimnazjalnych i po raz pierwszy od dłuższego czasu są również klasy ponadgimnazjalne, czyli licealne. Także witam wszystkich bardzo serdecznie i za chwilę rozpoczynamy przesłuchania w pierwszej kategorii, w kategorii grupy przedszkolnej. Losowanie zostało już dokonane, wiadomo, nauczyciele już wiedzą, w jakiej kolejności. Pucka nie było na losowaniu, chcę powiedzieć numer 9. 10 jest tutaj miejscowości, a więc numer 9 został dla Pucka. A więc teraz bardzo proszę, zaprezentuje się Michalina Kreft ze Starzyna, która nam powie utwór Alojzego Nagla Zając i les. Przygotuje się Białek Mateusz, a recytuje Michalina Kreft, Starzyna.
Przëszedł zajc do lesa, żebë jemù ògón przesił. Lës rzekł: Jidz i przesejã, ale przińdz to z famileją, czemù sóm chcesz lëchczi ògón miec, ùzdrzą jinë, téż bãdą chcec. Zajc pôrowi chùtkò dodóm. Z bialką długò sã narodzył, wzął bialkã, dzecy szesc, chcelë lëchszi ògón miec. A czej przëszlë w lesową jamã, béł tam lës ze swòją damą. Lës na ògniu kùrã piekł, tak do zajców milnie rzekł: Co jô zrobiã? Terô wiém, waji wszëtczich zarô zjém. To, co ùbéł, to téż zrobił. Zajce z jamë nie szlë dodóm.
Józef Ceynowa, Na grzëbë. Wëjimk z Bùrsztinowé serce. Nënkò, dzysô są grzëbë w lese. Padało przez pôrã dniów i je cepło. Pewno są prôwdzëwczi. Pùdzemë na nie z Józkã, rzekł Jan do matczi, chtërna prawie stôwia zôcérka na stół. Pùscëce nas, nënëszkò, dodôł Józk, chtëren ju òd pôrã dniów tãsknił za lasã. Dobrze, knôpi, rzekła nënka, le mùszita jic zarôzka pò zjedzenim zôcérczi, bò jak nôrëchli bëc nazôd doma. Dóm wama pò sztëczkù chleba na drogã. Knôpi sã najedlë, wzãlë kòsz, nënka jima dała chleba i na òddzãkòwanié òstrzegła jich przed żnijami i plądzenim. Le ùważajta na drodżi i dróżczi, te są w lese jednakòwé i mòżeta zablądzëc. A të cëż? Chto mdze waji szukôł, chto? A żnije? Lëdze gôdają, że w cepłëch dniach wëchôdają z dzurów. Knôpi tegò jakbë ju nie czëlë. Chwëcëlë w gôrsc chleba i kòsz i na bòsôka pùscëlë sã pòd zdradã, gdze grzëbów bëła bògatosc. Stanisław Janke, Mrówka i skòczk.
Zëmą do mrowiska rôz przëszedł skòczk, a mrówkã ò jestkù prosył cëchò, a òna smiészno przëmika òczka. Pò prôwdze je z tobą jaż tak lëchò? Jak tu stojã, rzekł skòczk, jô ni móm nick. Në, a co të, bratkù, robił w lece, czej jô mùsza pò jadło dalek jic? Wiedno òb dzéń i noc miesc do chëczi. Kò w lece jô so spiéwôł na trôwie. Jak të sã bawił òb lato, rzekła, to terô w zëmie tańcuj na zdrowié. Jaż w piętë szło, tak mù dopiekła. Ale przëniosła z kòmòrë zarô całą bòrdã rozmajitëch smaczków. Główką pòcziwa, wzdichnãła baro. A wezżë të zgnili krajkù naczków.
Nestlau zaprezentuje poezję Stanisława Janke „Chwalisza” oraz prozę Jana Dżedżola „Wëmëslony skòwrónk”.
Stanisław Janke, Chwalisza. Òchwôlonô Anula ò sobie nigdë, przenigdë lëchò nie pòwié. Ju ò pòrénkù sã chwôli rada, to je bùsznica, że szkòda gadac. W szkòle wszëtczim wiedno rozpòwiôdô, że wiele lëstów do ni przëchôdô. Na pòdwòrzim zegark pòkazywô, òn złotima wskazówkama wskazywô. Starszich doma colemało mani, że szkólny to jã nijak nie gani, jak le so dô swòjim drëszkóm prawi. Z równyma sobie mògã sã bawic. Nawetka òb wieczórk, jak sã kładze spac, pòwiôdô: ze mną kòżdi chce trzëmac. Ale pò prôwdze naszi Anulë w całi ùbãdze nicht nie wëchwôlë. Jan Drzéżdżón, Wëmëslony skòwrónk, wëjimk. Mój malinczi skòwrónkù, skądkaż të przëszedł do nas? Môsz taczé skarnie czerwioné, jak ne wisieńczi, co roscą w ògródkù. Më tak zdrzimë z tatkã pòd chòjinką, a të jidzesz z drzewianym zégrã na pùklu. Cëż të so të mëslôł, widzôł të nas, jak më zdrzelë za tobą? Tatk rzekł: Wéżże mù cziwnij, niechże tu przińdze, niech so sadnie na próg, a tej më so pògôdómë. Jô zaczã cziwac do ce, ale të nas nie widzôł. Slonëszkò za baro ce swiécëło, a të ten zédżer béł taczi wiôldżi, że të mùszôł jic dërch prosto. Mój Bòże, jak to bëło ju dôwno.
Dôwno, mùszisz të so to domëslec, szari skòwrónk w mòjich rãkach béł wiedno taczi zamëslony. Òn jakbë chcôł mie co pòwiedzec, a jô słëcha długò, długò, ale abò jô gò nie doczëła, abò òn téż nic nie rzekł. Rôz òn sedzôł so na wiôldżi danie. Jak jô zdrzi, jô so mëslała, ale jô so nic nie da merkac, że jô to widza, le dali zbiérała jagòdë. Mòje rãce bëłë do lokcy w jagòdowiczim, a słoneczkò baro swiécëło. Czemù të tak na mie zdrzôł, mój malinczi skòwrónkù?
Jął rëbôk trząsc sëmienié, tej sã wszëtcë w piersë bilë, i béł lament, i bôczenié. Le jeden wejniak takô. Cëchi, sëchi jak pień drzewa, chòc na niegò wszëtcë zdrzelë. Béł to gbùr ze Żelestrzewa. Zbòża jemù rëbôk rzecze, le za mù górą nosa plënie: Wszëtcë ti jak bòbrë bôczą, a të cëchò, wiôldżé sënie. Kò jinacziż mie bôczenié, nie robi żebrowã reji, òdrzekł gbùr. To nie je mój òdpùst, jô jem z jinszi parafii. Jan Drzéżdżón, Zelónczënô, wëjimk z kùl bielawë. Ta stôrô Zelónczënô to je żëtarnica, gôda Klara. Òna bë sã da zabic, ale dzecóm nie pòzwòlëła bë pòdniesc krëszkã. Tej jak chto taczi je, tej ni ma radë. Òna wiedno bëła takô, a tej òni mają tëli tëch krëszk, że to ju na òstatkù swinie nie chce zgrëzc. Rôz stôri Kapëczczi szedł wedle, a zazérôł, czëjô jich jabłónka. Gdzeż bë tam Kapëczczi chcelë jima jabka czidac? Nigdë na swiece, taczi stateczny chłop. A tej òn mô swòje jabłónczi. Òn tak mie nic, tobie nic, wëwielnął palcã. A zazérôł òn òno jabkò. Òna sedza prawie w òknie, a tej wëleca na niegò Kapëczczi z pëskã, gôdô: Wë niesromòtnikù jeden, co jesce, gdzeż wóm przińdze do głowë cëzym lëdzóm jabka czidac? Słëchôta sã òd taczégò starszégò chłopa? Ale Zelónczënô, gôdôł Kapëczczi, to béł taczi smiészny chłop, a tej gdzeż òn bë sã z babą wadzył? Jô doch móm swòjã brzadã dosc, a tej czemùż wë sã zarô chwôlice, to doch nie je nót. To jã richtich terô rozgòrzëło. Tak òna pòdniosła czitle, a rzekła do niegò Kapëczczégò: Ë wë, ten wë mie mòżece kùsznąc terô we wiece?
Òn sã nijak nie òbzérôł, le wkół wezdrzôł, czë chto jegò ti czasã nie widzôł z tą peskòwóną zelónczëną. Ale tak richtich rzec, òna białka téż za to nie mògła. Òna bë ju nierôz dzecóm pòda na krëszkã i sã chca do nich ùsmiôc. Ale òne krótkò nosa nie delë, a z daleka to nie bëło widzec, czë zelónczënô sã smieje, czë chce na nich badzec.
Jak masz na imię?
Paulina Hebel.
Paulinko Hebel, powiedz nam, z jakiej jesteś szkoły jeszcze raz?
Z szkoły podstawowej w Celbowie.
Powiedz mi, czy to jest twój pierwszy konkurs, na którym występujesz, Rodna Mowa?
Nie, ja już od zerówki, tak mogę powiedzieć.
Czyli od zerówki występujesz. Powiedz mi, jak w tym roku przygotowania do konkursu?
No dobrze. Pani mnie uczyła, urywała czasami z lekcji.
Lubisz przyjeżdżać tutaj?
Tak, bardzo.
Powiedz mi, jak długo trzeba się przygotowywać na taki konkurs?
No nie wiadomo, no, że na przykład jak ktoś tak ma taki akcent kaszubski, to trochę może, nie wiem, to tak trochę, jak to powiedzieć, no, że to trochę, jak to powiedzieć...
Krócej.
No, krócej, a jak ktoś taki...
Dzień dobry, dziewczyny. Z jakiej jesteście szkoły? Troszeczkę głośniej. Z jakiej szkoły?
Z Werblini.
Z Werblini. Dziewczyny, powiedzcie mi, długo się przygotowywałyście?
Bardzo.
Powiedzcie mi, czy to jest wasz pierwszy konkurs?
Nie.
Tak.
Koleżanki pierwsze. A który to już jest twój występ?
Nie wiem, właśnie trzeci, czwarty.
Czy lubisz tu przyjeżdżać?
No tak, fajna atmosfera jest.
Powiedz mi, kaszubski na co dzień?
Tak, tak.
W domu rodzice rozmawiają?
Tak.
Wszyscy w domu rozmawiają po kaszubsku. I ty również lubisz rozmawiać po kaszubsku w domu?
Tak, tak.
Czyli kaszubski jest na co dzień w domu, przez rodziców?
W szkole.
A z nauczycielami, czy też rozmawiasz po kaszubsku?
Czasami.
A czy są w Werblini nauczyciele, którzy nie rozumieją po kaszubsku?
Nie, raczej wszyscy rozumieją.
Fajnie, dobra.